Drodzy Państwo, jesteśmy w polskim zakładzie, w nowoczesnym, jednym z najnowocześniejszych zakładów polskich, które produkują maszyny rolnicze. Powiem szczerze, osobiście tą drogą przejeżdżałem wiele razy i ja pamiętam, jak w tym miejscu, gdzie widzicie Państwo ten zakład, wielki zakład, tu było naprawdę rzycho, tu było pole, tu nic się nie działo i w tej chwili jest to wielki zakład, jednym z najnowocześniejszych zakładów maszyn rolniczych. I drodzy Państwo, chcę podkreślić polski. Są właściciele, którzy taką firmę wymyślili i taką firmę tu otworzyli i funkcjonuje bardzo dobrze. Dlatego tu jesteśmy, żeby zapromować polskie zakłady, żeby zapromować tych, którzy mają pomysł i ten pomysł realizują. I realizują go tak bardzo dobrze. To jest dobre dla no, oczywiście tutaj naszego terenu, to jest dobre również dla Polski, dlatego że te maszyny rolnicze, które są tu produkowane w Polsce, są również sprzedawane za granicą, także jest również eksport tych maszyn. Także produkują na rynek polski, ale na rynek zagraniczny. To jest wielka sprawa, my się musimy chwalić, musimy się umieć chwalić tym, co w Polsce mamy. Także tutaj, jak Państwo widzicie, nowoczesny zakład. Za chwilę powie prezes i współwłaściciele o więcej na temat zakładu, ale drodzy Państwo, niektóre linie to są linie, które są jedyne w Polsce. Nie ma takich linii w innym miejscu. Dlatego to jest naprawdę przykład. Przykład dla Polaków, dla tych, którzy mają pomysły, że można zrobić, że można się odważyć i zrobić taki dobry zakład, no, dobry zakład dla nas wszystkich, który jest pewną wizytówką. Wizytówką, tak jak powiedziałem, już dla regionu, ale również wizytówką dla Polski.
Faktycznie Agromasz jest wizytówką powiatu radomszczańskiego. Agromasz jest znaną firmą w całej Polsce i w Europie, ale nie tylko, ponieważ te produkty są eksportowane również do Afryki, do innych krajów azjatyckich. Warto podkreślić, że ten rozwój tej firmy rzeczywiście jest dziełem rodziny państwa Nowaków, dziełem tej pracy, ogromnego wysiłku. Natomiast my jako państwo również wspieramy te innowacyjne pomysły, które tutaj odnalazły się na tych halach. To z państwa polskiego, z budżetu przeznaczonego dla stref ekonomicznych, z których to Agromasz również skorzystał. Współfinansowaliśmy część tych maszyn, ale również duże dotacje do finansowania do fotowoltaiki, do odnawialnych źródeł energii, do magazynów energii. To wszystko również było wspierane, współfinansowane przez środki budżetu państwa, ponieważ wierzymy w to, że polskie firmy, polski kapitał warto wspierać, należy o niego dbać, a on później się odwdzięcza naprawdę rozkwitem, który tutaj widzimy. Ta produkcja jest olbrzymia, tak jak powiedział pan minister, Europa, ale nie tylko, bo i Afryka, i inne rynki. Agromasz, ta słynna jaskółka, jest rozpoznawalna w wielu miejscach, za co Dziękuję, ale przede wszystkim gratuluję.
Na wstępie chcielibyśmy podziękować panu ministrowi za piękne słowa w naszym kierunku, za to, że również wspierają nasz rozwój firmy, bo gdyby nie to, na pewno nie bylibyśmy tu, gdzie jesteśmy. Tak jak pan Krzysztof zaznaczył, Łódzka Strefa Ekonomiczna bardzo nam w ostatnich 4 latach pomogła. 4 łącznie inwestycje, z tego co wiem, największe w województwie łódzkim. Także też mamy się czym pochwalić, no i za co podziękować. Także dziękujemy jeszcze raz panu za przybycie i mamy nadzieję, że dalsza współpraca będzie się układała tak samo.
Chcę poinformować, że jeżeli chodzi o aplikację suszową, mamy sygnały od gmin, od wojewodów, a szczególnie od samorządów, że jeszcze nie mają gotowych protokołów i dlatego przesuwamy termin do 30 października, bo on był do 15 października, przesuwamy o 15 dni, żeby dać szansę tym, którzy mają jeszcze problemy, żeby te protokoły pokończyć, żeby ich wpisać w aplikację. Dlatego, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o suszę, o szacowanie strat, o protokoły, przesuwamy termin do 30 października. To jest jedna ważna informacja. Kolejna ważna informacja, również przesuwamy termin składania wniosków do ARiMR-u na mokrą kukurydzę, tak zwaną mokrą kukurydzę. To jest pomoc dla firm, które skupowały w zeszłym roku mokrą kukurydzę, 200 zł do tony. Tu przesuwamy termin, nie mamy jeszcze zgody Komisji Europejskiej. Ja ciągle na tą zgodę czekam, mam nadzieję, że to będzie ten tydzień, że może będzie przyszły tydzień, ale żeby jak najszybciej, bo to jest ta pomoc dotycząca firm, które skupowały w zeszłym roku mokrą kukurydzę. Tu jest termin przesunięty, drodzy Państwo, z 30 października, znaczy do 30 października, z 6 października. Dlatego przesuwamy ten termin. Wydłużamy termin również kredytów skupowych z 30 do 31 grudnia. To są kredyty te do 40 milionów, dwuprocentowe kredyty dla firm skupowych. Te firmy, które skupowały zboże, tutaj przede wszystkim chodzi o kukurydzę, chcemy tym firmom pomóc i przesuwamy do 31. Tu jeszcze można sporo środków wykorzystać, te środki mamy i dlatego, drodzy Państwo, kolejna informacja, nowość, rozszerzamy również o gorzelnie. Chcemy również pomóc gorzelniom, żeby ci, co kupują mokrą kukurydzę, ci, co kupują ziarno, żeby mogli wziąć też kredyt dwuprocentowy, no i oczywiście go przerobić. To jest w tej chwili ważne, bo jesteśmy po rozpoczęciu już żniw kukurydzianych.
I kolejna rzecz, którą chcę ogłosić, drodzy Państwo, już w tej chwili szczegółami, ja już o tym mówiłem, pomoc tym sadownikom i plantatorom, którzy mieli straty ze względu na niekorzystne warunki atmosferyczne, tutaj mówimy huragany i przymrozki, poniżej 70%. Bo jak wiecie, drodzy Państwo, powyżej 70% już było ogłoszone, ale po rozmowach z rolnikami, z sadownikami i w Rawie, znaczy powiecie rawskim, skierniewickim, ale również sygnały z Małopolskiego, Świętokrzyskiego, które były, żeby również objąć tych rolników, sadowników, plantatorów, którzy mieli poniżej 70%, bo tacy byli. I dlatego, drodzy Państwo, rozszerzamy to o 2,5 tysiąca do hektara dla drzewek owocowych, gdy szkoda jest między 50 a 70%. 2,5 tysiąca między 50 a 70%. 1250 między 30 a 50%. Także wszyscy, którzy mają straty powyżej 30%, będą mieli pomoc. Ale będą te widełki między 30 a 50% i między 50 a 70%. I również to dotyczy krzewów owocowych. I tutaj kwoty mamy, ta pierwsza granica między 50 a 70 1250, a między 30 a 50 625 zł do hektara krzewów. Także to jest nowość, proszę media, żeby to poinformować rolników. Na prośbę rolników rozszerzamy tą właśnie pomoc. Tutaj oczywiście jest jeszcze jedna granica, o której chcę powiedzieć, do 15 tysięcy euro. Tu nie możemy przekroczyć tych 15 tysięcy euro. Jeżeli ktoś ma sad dużo większy, no to będzie mógł tylko wziąć tej pomocy do 15 tysięcy euro. Kolejną rzecz, którą chciałbym Państwu powiedzieć, to jest sprawa kalafiorów i brokuł. Niby drobna sprawa, ale wiemy o tym, że w kilku powiatach w Polsce jest to jedna z upraw bardzo mocno rozwiniętych i w tym roku mamy problem ze względu na to, że brokuły i kalafiory dojrzały ze względu na pogodę w jednym momencie. Firmy nie mogły tego skupić, bo oczywiście mają swoje moce przerobowe i część kalafiorów i brokuł zgniło na polach. I tutaj również w uzgodnieniu z panem premierem Mateuszem Morawieckim również przygotowaliśmy rozporządzenie, które będzie za chwilę przez Radę Ministrów przyjęte. I tu jest pomoc 1250 zł do hektara. 1250 zł do hektara tym, którym właśnie zgniło. I tutaj wejście w życie tego rozporządzenia, mam nadzieję, że będzie w przyszłym tygodniu i będzie można do 30 października składać wnioski na tą pomoc. Mam nadzieję, będziemy robić wszystko, żeby ta pomoc była wypłacona jeszcze w tym roku, tak samo jak i sprawy tych odszkodowań atmosferycznych. Również chcemy wypłacić jeszcze w tym roku pomoc.
Kolejna rzecz, którą chcę Państwu, i to jest znowu nowość, myślę, że znowu informacja, na którą czekają rolnicy. Uruchamiamy po raz kolejny program pomocy na wymianę dachów. To na to rolnicy również czekali. 40 zł do metra kwadratowego za wymianę dachów. Od 6 października będzie nabór do 15 grudnia. Od 6 października do 15 grudnia nabór na dachy. Tutaj oczywiście mówimy o tych rolnikach.
Od 15 grudnia do 12 stycznia.
Przepraszam, 6 października będzie uruchomiony, a wnioski będzie można składać od 15 grudnia do 12 stycznia. Dziękuję panu wiceministrowi za podpowiedź, za pomoc. Od 15 grudnia do 12 stycznia będzie można składać wnioski, ale tutaj postawiliśmy pewne warunki, że to dotyczy tych rolników, którzy jeszcze nie skorzystali w pierwszym naborze, żeby po prostu więcej rolników mogło skorzystać z pomocy na właśnie dofinansowania na wymianę dachów. To jest bardzo ważna informacja i to oczywiście kwota, którą przeznaczyliśmy, to jest 250 milionów złotych i dofinansowanie do 500 metrów kwadratowych, to znaczy jeżeli ktoś ma więcej, to do 500 metrów kwadratowych na wymianę, na pokrycie dachu. To są informacje takie, myślę, że na które rolnicy czekają. Jeżeli chodzi o pomoc, bo to też jest ważne, o pomoc tą, którą zbożową, nawozową, kredytową, tutaj już wypłaciliśmy ponad 6 miliardów złotych. Realnie, to już jest na kontach rolników, ponad 6 miliardów złotych jest na kontach, także to nie jest, jak to niektórzy mówili, tylko obietnica, ale to są realna pomoc polskiemu rolnikowi, bo wiemy, że jesteśmy w momencie wojny na Ukrainie, wiemy o tej destabilizacji, która jest w Polsce, dlatego sprawa pomocy jest nam no, potrzebna jest polskiemu rolnikowi, a co za tym idzie, jest również potrzebna Polsce i zachowaniem bezpieczeństwa żywnościowego. Także tutaj ta pomoc również jest prowadzona, tak jak powiedziałem, ponad 6 miliardów złotych.